Sprzedawanie to taka gra, tylko że w życiu realnym. Poczekaj chwilę, a powiem Ci więcej na ten temat. Każdy z nas zaczyna od zera, a zasady są bardzo proste. Liczy się tylko to, ile uda Ci się nazbierać gotówki do końca miesiąca. Jak w każdej grze na samym początku warto zapoznać się z zasadami, żeby nie odpaść z niej zbyt szybko. Później robisz wszystko, co w Twojej mocy, żeby wygenerować jak najwięcej sprzedaży. Zaczynasz od wyboru swoich klientów, czyli towaru, jaki będziesz chciał sprzedawać. Pamiętaj, że to, co wybierzesz, będzie miało wpływ na to, z kim i o czym będziesz rozmawiać i jakie ewentualne problemy będziesz napotykał. Jak w każdej innej grze liczy się doświadczenie, czyli jak dużo grasz, oraz wiedza, czyli informacje, które pomagają Ci zdobywać więcej pieniędzy w krótszym czasie. Możesz również znaleźć kogoś, kto gra lepiej od Ciebie, podpatrzeć jego metody i strategie, a nawet zapłacić mu za to, żeby nauczył Cię grać lepiej. W tej grze masz tylko jednego przeciwnika. Jesteś nim Ty. Zawsze znajdzie się ktoś, kto gra lepiej lub gorzej od Ciebie. Nie przejmuj się tym, skup się na sobie i na swoich wynikach. Liczy się tylko to, żebyś starał się być lepszy od samego siebie. Wynik gry zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Wszystkie sytuacje losowe i przeszkody są naturalną przeszkodą w grze i występują u każdego gracza. Gra nigdy się nie zatrzymuje, dlatego ciągle musisz wykonywać nowe zadania, takie jak wystawianie nowych ogłoszeń, pisanie z kupującymi, pozyskiwanie towaru czy zwiększanie swoich umiejętności. Jeśli twój wynik miesięczny jest słaby, to jest duża szansa, że pewne zadania wykonujesz źle, być może niektórych nie robisz wcale, być może za mało grasz, albo masz za mało wiedzy i umiejętności. Dodatkowo zasady mogą zmienić się w dowolnej chwili, na przykład dojdzie nowa forma wysyłki, bądź też niektóre strategie przestaną być skuteczne, a niektóre mogą stać się nawet nielegalne. Można również tą grę grać w grupach. Sam osobiście stworzyłem Akademię Vinted, do której należą inni gracze. Wymiana informacji czy wspólne przemyślenia to tylko niektóre korzyści wynikające ze wspólnego grania. Nie mówiąc już o tym, że początkujący gracze mogą bardzo szybko wejść kilka leveli wyżej dzięki otoczeniu bardziej doświadczonych kolegów i koleżanek. Nagrodą w tej grze jest ilość gotówki, którą udało Ci się zebrać na koniec miesiąca. To co, zagramy?